Dziękuję bardzo serdecznie za umożliwienie zabrania głosu. Szanowni Państwo, jestem pod wrażeniem tej dyskusji. Szanowni Państwo, nie ma odejścia od węgla, wszyscy o tym wiemy, więc tutaj dyskusja, czy wyłączać, czy nie wyłączać, czy, czy zamykać kopalnię, czy nie zamykać. Szanowni Państwo, nie ma odejścia od węgla w najbliższym czasie. Perspektywą jest produkcja taniego wodoru, najtańszego wodoru w procesie podziemnego zgazowania węgla. To jest program, który jest wdrażany na całym świecie, tylko nie w Polsce. A my, Polacy, mamy osiemdziesiąt pięć procent zasobów węgla. Szanowni Państwo, mam taką ofertę dla łaziskiego samorządu. Tworzymy grupę ekspertów do spraw górnictwa, energetyki. Chcielibyśmy pomóc właśnie w tej reformie, w tym podtrzymaniu wydobycia na kopalni Krupiński, Bolesław Śmiały i Elektrowni Łaziska. I tutaj mam propozycję do pana prezesa P G G opracować model biznesowy dla polskiego górnictwa, zwiększenie wydobycia na kopalniach tych, które są rentowne. To jest szeroki, długi temat. Chodziłoby o to, żeby się spotkać, żebyśmy my jako strona społeczna mogli przedstawić dobre rozwiązania dla polskiego górnictwa. Wyłączono mikrofon.
To nie my.
Wyłączono mikrofon.
Proszę naprawić ten mikrofon.
Nie działa. Szanowni Państwo, y, y, mamy bardzo, y, mamy politykę energetyczną Polski do dwa tysiące czterdziestego opracowaną, która w tej chwili pokazuje, że to my mieliśmy rację, nie strona rządowa, która doprowadziła właśnie do tego, co teraz mamy.
Ale ja bym bardzo prosiła.
Kto jest winny? Zadajmy sobie pytanie, kto jest winny, kto doprowadził nas do takiej sytuacji.
Ale nie chodzi o zadawanie pytania, kto jest winny. Proszę zadać pytanie konkretne do naszych prelegentów.
I jeszcze mam, e, zaraz, jeszcze mam propozycję do pana przewodniczącego Kolorza. Pan przewodniczący zna nas, zna nasze działanie. Panie przewodniczący, opracujmy program, który pozwoli na zwiększenie wydobycia, ratowanie kopalń przed likwidacją, bo nie ma odejścia od węgla. Mamy, proszę Państwa, y, opracowany y, produkt, który dodajemy do węgla. Na kopalni Juliusz jest produkowany nowy y, węgiel z dodatkiem sorbentu. Ma badania G I K i jest wprowadzony do obrotu. To jest argument dla Unii Europejskiej, że ten nasz polski węgiel może być w sposób ekologiczny spalany. Druga sprawa.
Kotły, które mają mieszkańcy jest trzy miliony, wprowadzając te rozwiązanie, damy polskiej gospodarce trzy miliony ton węgla, oszczędności do miliardy. Chcielibyśmy też na ten temat porozmawiać. Także tutaj jest z mojej strony konkretna propozycja, chcemy się włączyć w te y, sprawy kopalni Bolesław Śmiały. Możemy na kopalni Bolesław Śmiały zrobić audyt, jeżeli będzie trzeba, właściwie byłby konieczny. Czy zasadne jest likwidowanie kopalni Bolesław Śmiały w dwudziestym ósmym roku?
Bardzo dziękuję. Panie prezesie, jeszcze dwa słowa.
Powiem tak. Odpowiedź jest dość trudna, dlatego że padło bardzo dużo tez. Zaczął Pan od zgazowania węgla podziemnego. Ja do końca nie wiem, czy Pan wie, o czym Pan mówi.
Doskonale wiemy, o czym mówimy.
Myślę, że nie, dlatego że ja byłem kierownikiem projektu, który przygotowywał jedyne takie, takie zdarzenie, które miało miejsce w Polsce. Więc wydaje mi się, że ja wiem akurat, o czym mówię.
Na kopalni Wieczorek i Barbara.
Jakie są zagrożenia związane ze zgazowaniem i jakie są rzeczy niezbędne do jego przeprowadzenia, no to powiem szczerze, że mówimy o rzeczach, które wcale nie są proste. Nie ma dużej literatury nawet udokumentowanej takich prób na świecie. Co się dzieje, kiedy gazy z georeaktora wydostają się na powierzchnię czy inne, to są kwestie środowiskowe i inne.
Nie będą się wydostawać, panie prezesie.
Ja nie lubię rozmawiać w stopniu ogólności.
Dlatego,
Ja podchodzę do rozwiązań od strony technicznej i możliwości ich stosowania.
dlatego trzeba rozmawiać.
Po drugie, pan jako kto chce prowadzić audyt na kopalni Bolesław Śmiały?
Jako dyrektor, były dyrektor kopalni Czeczot, który zwiększył wydobycie na kopalni Czeczot w ciągu jednego roku o jeden milion ton. Tutaj mamy audyt kopalni Murcki Staszic wykonany przez pana prezesa Krzysztofa Tytko, jednego z najlepszych fachowców od spraw górnictwa. Panowie związkowcy znają
Dobrze, proszę Państwa, ja myślę, że tak. To już jest konkretna oferta skierowana w stosunku do Polskiej Grupy Górniczej.
Znaczy, wiecie co?
Proszę przesłać tą ofertę, ponieważ my dzisiaj tego tematu nie rozstrzygniemy, ale my nie rozstrzygniemy tego tematu, nie mamy możliwości, żeby teraz rozstrzygnąć temat, czy spółka P G G nawiąże z Państwem współpracę.
i strony społecznej związków zawodowych i do, i do łaziskiego samorządu.
Także wydaje się, że to nie jest miejsce na taką rozmowę.
Tutaj cały czas się przeplata temat kopalni Bolesław Śmiały.
Bardzo Państwu dziękuję.
Przepraszam, jeszcze chciałem ja zadać pytanie do Pani z
Bardzo proszę.
Ale coś, coś, coś.
ministerstwa. Czy w obliczu tego, co się dzieje na wschodzie i zagrożenia, które może wyniknąć i luki na rynku mocy, o którym mówił Pan Nalot, może dojść do takiej sytuacji, że Pani stawia, czy ministerstwo, czy rząd jednocześnie pod znakiem zapytania sześć elektrowni węglowych? Niech, niech Pani odpowie, czy to jest odpowiedzialne działanie ze strony rządu?
Ale chyba nie padło żadne konkretne tutaj.
No nie, czy, czy pani, chciałbym o pani ocenę.
To ja odpowiem na, odpowiem na pytanie.
Czy to jest...
To jest, jest taka sytuacja. Proszę Państwa, proszę zobaczyć jeszcze raz, jak powiedziałem. To, co się dzisiaj toczy na świecie, kwestia bezpieczeństwa, kwestia niestabilności, oczywiście jest brana pod uwagę przez wszystkich, którzy uczestniczą w tym procesie. Proszę zobaczyć w chwili obecnej, że polskie sieci elektroenergetyczne, już, już oddaję, polskie sieci elektroenergetyczne jasno zakomunikowały, nawet wczoraj pani dyrektor też na tym spotkaniu była, że potrzebują mocy tu i teraz.
No więc jeżeli moc jest potrzebna,
Tak? I czy jeszcze sytuacja? To, że decyzję podjął jakiś moi poprzednicy ileś tam lat temu, ja biorę to na siebie, bo jesteśmy u siebie cały czas, to jest kontynuacja decyzyjności. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku podjęto taką decyzję. Trzeba dzisiaj, patrząc się, że spółki działają w, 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 w kodeksie spółek handlowych, są spółkami giełdowymi, tak to funkcjonuje. Musi być załatwiona ekonomika, czyli musimy znaleźć finansowanie tego przedsięwzięcia. Ale jak już powiedziałem, w chwili obecnej nie ma dzisiaj w Polsce kogoś, kto by powiedział w ten sposób, że energetyka konwencjonalna i jednostki węglowe nie są potrzebne do stabilizacji systemu i nie są, i można sobie bez nich poradzić w tym okresie transformacji. Jedną rzeczą jest opowiedzane o czymś takim, że transformujemy się w kierunku nowego modelu rynku, nowego paradygmatu rynku, opartego o O Z E, o magazyny, o atom w przyszłości, o offshore.
Muszę zakończyć.
I to skierowane
Jeszcze wznowię.